Cześć. Dzisiaj e, recenzja Foresta. Tutaj siudek, także wziąłem przykład z ziemniaka i nagram mini recenzję, <laughs> żebym nie musiał pisać, no ale trudno się mówi. Zabezpieczone, no cóż mogło być innego jak koperta bąbelkowa. Tania, niezawodna. Tam tararam, tararararam, tararam, tararararam. I jest blacik. Sprawdzam do koperty, czy nic nie ma. Nic. Black Gang, ty chamie. <laughs> Tutaj mam Forest White na zamówienie. Bardzo ładny. Pierwszy raz mój tak szeroki blat. A, Elek, coś dla ciebie. Profil jest bardzo ładny. Nie wiem, czy widać, czy nie widać. No, powiedzmy, że widać. Tutaj są te twoje błotniki. Nie jest tak źle, jak myślałem. Naprawdę bardzo ładny blat. Warstwy są przepiękne, warstwy rasta. Coś dzięki temu. E, góra bardzo ładnie zabarwiona. Dół też czarny, no przepiękne. Dziurki bardzo równe. Kingpiny. Dziurki na kingpin też są. Zalakierowane są bardzo ładnie. No, nie ma się do czego przyczepić. Profil jest równy, widać różnicę między tailem a nosem. Popatrzcie. Uff, cóż tu można jeszcze więcej powiedzieć? No i nie widzę nic, co mogło być na minus. Lakier jest prześliczny, bardzo się ładnie świeci. O, tutaj widać. Kot właśnie szuka czegoś tam w szafce, ale nie będę pokazywał, bo jest brzydko. No i myślę, że tyle. No skręcimy, nagramy coś, żebyście zobaczyli, jakie mam, jaki, jaki jestem pro na tym blaciku. Znaczy na każdym blacie jestem pro. I zjarajcie się, no popatrzcie jeszcze raz na profil. Warstwy, potem, potem zrobię zdjęcia, bo nie będę tutaj wam miział przed obiektywem. Tyle. T V N dwadzieścia cztery, Jakub Duś, A K A Siudek. <laughs>